Siema, tutaj Tomek z Psychouważnych, a dzisiaj 5 oznak, że możesz potrzebować psychologa. Uważaj, ostatni mocno boli. Pierwszy to scrollowanie bez końca. Czy zdarza Ci się uciekać w TikToka i Facebooka albo Instagrama, w social media, tak aby nie skupiać się na swoich myślach albo emocjach? Pierwszy red flag. Drugi to izolowanie się od ludzi. Czy zdarza Ci się nie odpisywać na wiadomości, albo odmawiać spotkania, albo nie inicjować ich w ogóle? Starasz się skupić na sobie i izolować się. Kolejny to ignorowanie potrzeb swojego ciała. Czy jesz regularnie, czy zapominasz w ogóle o tym, że trzeba jeść? Czy śpisz regularnie? To znaczy nie raz 3, a raz 12 godzin? Czwarty to odkładanie rzeczy na później. Czy zdarza Ci się odkładać rzeczy, które czujesz, że powinnaś, powinieneś zrobić? Bo po prostu nie chcesz, nie chce Ci się, mimo tego, że czujesz, że to jest dla Ciebie ważne? Piąte, boli najbardziej, tak jak mówiłem, bo polega na tym, że udajesz przed sobą. Czyli tak naprawdę maskujesz przed sobą problemy, które czujesz, że masz i uciekasz przed nimi. Jeśli tak, to myślę, że to jest dobry pomysł, aby skonsultować się z psychologiem, udać się na sesję. A propos, mamy w całkiem niezłej cenie za 65 zł sesję z psychologiem. Więc zapraszamy Cię, abyś zobaczył, zobaczyła naszego kalendarza. Może znajdziesz coś, co będzie adekwatnego do swojej kieszeni.